I've got some jobs ready for you.
<laughs> Zagrałbym jedną mapę bez elektryczności. Może być ciekawy. Normalnie 50% szans.
We've arrived. Check the equipment and get set up before investigating.
50 na 50, że zgadnę ducha lub nie.
Remember to check the whiteboard for help. Got the intel. Looks like this is going to be a tough one. We've had reports of violence, and it looks like they left in a hurry.
A skoro bez elektryczności, to nie mogę EMF-ki używać. No, prócz tego. Tutaj ci ciężko na to nie spojrzeć. Tutaj potrafię to czasem dosyć często EMF-kę ogarnąć z tablicy tej. Tak samo nie mogę Spirit Boxa, dotców, kamery, latarki UV, ale to mogę, bo to nie jest elektryka. No, wiadomo chyba, o co chodzi. Tak oto mocnej latarki przeszliśmy na świeczkę. I niewiele widać. Słyszałem, coś Nancy Taylor rzuciła. Gdzieś. Czy na górze? Czy gdzieś tam? Cześć. Aha, Nancy. Nie ukryjesz się przede mną. Odcisków? Nie ma Nancy? Naprawdę? Naprawdę, Nancy? Nie ma. Były, były. Dobra, no spróbujmy już się w tą grę zabawić. Odciski wykreślamy.
Aż dwie książki mu zaniosę. Jej. Może być w salonie, może być tam w master bedroomie. Już piszę! Już piszę! Nice. Tak, dokładnie. Jest o wiele, wiele bardziej przejrzysty pismo ducha. Mam już 4 duchy. Kurde. Kurde. <laughs> Wątpię, że to Shade. Tylko weszłem i już mi rzuciła kubkiem, drzwi otworzyła, zapisała zeszyt. Czujnik ruchu? Nie. Krucyfiks i kadzidło mogę zrobić. Można, można. Phasmo ciągle się prężnie rozwija. To jak teraz wygląda, to jak kiedyś wyglądała, to jest przepaść. Dobra. Czyli raczej siedzisz w salonie, skoro mi zaliczyło zadanie. No, dawaj, zatrzymaj się. Wiem, że możesz. Tak jest. To nie wiem, czy dostrzegę odciski, jeśli będą. Nancy Taylor, knock the window. Knock the window, knock, knock. Do something, give me a sign. Give me a sign. Give me a sign. Oh, Nancy. Knock the window. Give me a sign.
I know you can do it. Give me a sign. Where are you? Where are you? Give me a sign. Ehem. Nie zdmuchuj mi świeczki, Nancy. Give me a sign, Nancy. Chwila. Od razu polecę do wana. Bo rzuciła czymś. O, słabiutko, Nancy, słabiutko. Jakby zrobić tak? Ojej. Kurde, coraz ciekawiej się robi. Właśnie, bo jeszcze temperatur nie skontrolowałem. Ale nigdzie nie widziałem pary z ust. Kurde, 50 na 50, że trafię ducha. Lub też nie. Wyzwanie bez elektryczności, no to jest coś. Ja z chęcią bym tu postał, Nancy. Nancy? Nancy? Chwila, chwila. Nancy, dawaj mi ufałkę. Te drzwi były uchylone. Zaciera się upewnia, ale odcisków raczej nie zostawia. Nie. Nie atakuję, bo mam wysokie sanity przez świeczkę. Przez świeczkę mi sanity praktycznie nie spada. <clears throat> Nancy? Leci mi para z ust, Nancy? Absolutnie nie. Absolutnie nie. Mara albo Spirit. Kurde. Na gitarze zagrałaś. Idę od razu zobaczyć, co się dzieje na aktywności. Nie, słabiutko. To nie jest EMF 5. I raczej na pewno nie będzie. Wychodzi Mara.
To mnie zaskoczył, przyznać się. Obróciłem głowę w prawo na okno. O tutaj, o kurde. Dobra, Nancy. Tablica byłaby w cenie. Nie? Yeah. Nie no, poczułem niepokój, ale... No, co? Co to jest? Przepraszam. Czyżby EMF 5? Znaczy, no i nawet jeśli EMF 5, no to zaraz cię mogę duchu ogarnąć na inny sposób. Co ja potrzebuję? Aha, to potrzebuję. Poczułem niepokój, ale no... <laughs> Jak mówię, ciężko u mnie z przestraszeniem się. Nie no, nawet za bardzo... Co? Nawet za bardzo, na moment nie czekałem. Aha, a okej. Okej. Zobaczymy, czy wybuchnie. Where are you? What is rage? Where are you? Ja chcę sobie sanity zbić. Chcę atak wywołać. Where are you? What is rage? What is rage? When did you die? When did you die? When did you die? Where are you? Where are you? How old are you? How many people have you killed? How many people have you killed? To jest zawsze 0 albo 1. To może teraz zwolnimy tempa, bo raczej sanity już jest na 0%. What is rage?
34. Albo 344, bo słyszałem dodatkowe cyknięcie na czwórce. When did you die? When did you die? 4, 8, 4, 8, 3. 4, 8, 3. To jest Mara, to jest Mara, to nie jest Spirit. Nie ma EMF piątki. Jakaś fejkowa się trafiła. Ale jeszcze raz bym spróbował dla pewności. Zakadził i zobaczył, po jakim czasie zaatakuje. Lepiej się upewnić, niż żeby... Nie chciałbym niespodzianki. Chociaż niespodzianka i tak się może trafić. Ej. To ja ci mogę jeszcze zapytanie zadać. Where are you? Living room, living room. Ale niech sobie leci do końca. Where are you? What is your favorite room? No oczywiście. Oczywiście. What is your age? What is your age? Where are you? Are you near? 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 <laughs> Odrzuca mnie ciągle.
Are you near? Where are you? Where are you? What is your age? How old are you? Nudy, duch nie zaatakuje. Chociaż już powinien. Trochę się martwię. To jest zdecydowanie Mara, to nie jest Spirit. Hej, miłego dnia. Chyba mnie tutaj nic więcej nie trzyma. Mara. I idę na to. Zobaczymy, czy się udało. Tak jest, kurde.
Welcome back. I've got some jobs ready for you.
Bez elektryczności. Bez spirit boxa, bez latarki UV. Bez EMF-ki. Bez kamer wideo. Bez doców zgadnąć ducha. To jest sztuka.